Próbować swoich sił w tworzeniu swoich własnych dzieł. Ale przede wszystkim Poznański Festiwal Sztuki Komiksowej i, i te kilka dni, w trakcie których mieliśmy okazję, okazję się spotkać, to, to święto. To święto wszystkich miłośników historii w obrazkach. I jest nam niezmiernie miło, że, że w tym roku udało nam się zorganizować tę imprezę w sposób stacjonarny, że mogliśmy się po prostu spotkać oko w oko i że tak wielu uczestników postanowiło spędzić ten czas z nami.
Festiwal organizowany jest przez Bibliotekę Uniwersytecką w Poznaniu, przez Fundację Instytut Kultury Popularnej oraz Instytut Filmu, Mediów i Sztuk Audiowizualnych. We współpracy z Ryjówką, Eagle Base, Nando Merks Costume Club, Polish Garrison, Krotfilm, Centralą, Fotspotem i Berokiem Kultury. Patronują nam Czas na komiks kropka p l, Ostatnia Tawerna, Fabularie, Zeszyty Komiksowe, Aleja Komiksu, Radio Afera oraz D C Maniak. Festiwal odbywa się dzięki wsparciu finansowemu Urzędu Miasta Poznania i Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego.
Ale zanim nasza gala rozpocznie się na dobre, przypomnijmy sobie, jak to wszystko wyglądało w zeszłym roku.
Jesteśmy, mamy lekkie spóźnienie.
Dzień dobry, witam Państwa w Poznaniu.
Salutări din Cluj, România.
Witam wszystkich na konferencji naukowej Religie w komiksach.
Halo, halo, balkon.
Zastanawiam się, czy mam jeszcze coś powiedzieć o festiwalu.
Tak było w zeszłym roku, a o tym, co działo się w ostatnich kilku dniach, opowie nam dyrektor festiwalu Michał Traczek. Halo, halo, balkon!
Jo, widzieliście, jak było w zeszłym roku. E, musieliśmy się bardzo wielu rzeczy nauczyć e, i ta druga edycja online, którą zrobiliśmy, pokazała, że e, umiemy, że potrafimy e, i zrobiliśmy to, chociaż e, tak naprawdę uczyliśmy się tego, mając nadzieję, że uczymy się na darmo, ponieważ e, nie ma tego e, festiwalu, czy inaczej, ten festiwal online nie jest takim samym festiwalem jak ten, w którym bierzemy udział, kiedy można spotkać ludzi. Jasne, wszystko jest dobrze. Kiedy można spotkać ludzi, tych, których się nie widuje na co dzień, przyjeżdżają, z czego bardzo się
Witamy po przerwie i zapraszamy na kolejne spotkanie z komiksem, kolejny referat, tym razem naszym
włączyło. A, konkurencja nam się włączyła. Wyłącz YouTube'a. Dobra. Przepraszamy za usterki. Nie ma to jak impreza z wami. Dlatego bardzo się cieszymy, że przyjechaliście. My jesteśmy tutaj właściwie od czwartku, chociaż czwartku, w czwartek nikogo z was tu jeszcze nie było. My już działaliśmy. Wtedy nie miałem mikrofonu, więc i tak każdy mógł sobie poużywać, ale myślę, że coś można było usłyszeć, czegoś się dowiedzieć. Cały piątek to była konferencja. Ci, którzy dotarli, wiedzą, że było super. Każda konferencja co roku z tych, które organizujemy, odbywa się w naprawdę super atmosferze. A co było dzisiaj?
To chyba wszyscy wiemy, tak? Pokazaliśmy wystawy, dwie otworzyliśmy już wczoraj w Baraku Kultury i w centrum, w Centrali. Przeprowadziliśmy warsztaty, no i przede wszystkim zaoferowaliśmy obecność naszych gości, zarówno wystawców, zinowców, gości, rysowników, scenarzystów. No i co? I cieszy nas to, że byliście z nami i że jeszcze tutaj jesteście. I mamy i wiemy, że będziecie tutaj wracać, jeśli będzie taka potrzeba czy ochota. Jest to też, co się nie zmieniło, co właściwie dwa elementy. Nie zmieniły się darmowe publikacje. Dzisiaj rozdaliśmy ich naprawdę bardzo dużo. I nie zmieniło się jeszcze jedno, czyli nasza współpraca z Polskim Stowarzyszeniem Komiksowym i Konturem przy okazji nagród Orientman.
Właśnie teraz nadszedł czas na najbardziej emocjonujący moment tego wieczoru, czyli ogłoszenie nominacji do nagród Orientmana. Orientman to nagroda polskiego środowiska komiksowego, która jest przyznawana przez Polską Akademię Sztuki Komiksu. W gronie członków Akademii znajdują się osoby aktywnie działające w sferze polskiego komiksu oraz dotychczasowi laureaci nagród Orientman. Nominacje ogłoszone zostaną w sześciu kategoriach. Pierwsza z nich to najlepszy komiks zagraniczny wydany w Polsce. Na scenę zapraszam Rafała Wójcika, który odczyta nominowane tytuły.
Dobry wieczór, witam Państwa. Jestem zaszczycony, mogąc ogłosić Państwu nominację do e, Nagrody Orient Man dla najlepszego komiksu zagranicznego zeszłego roku. E, nominacje otrzymują Czary z Jary, Złe Wyjście, Simon Hanselmann. Jako drugi Dom Paco Roca. Nominacja trzecia to Raport Brodeka Manu Larcenet.
I wreszcie, ponieważ jest to y, nietypowa sytuacja, y, ponieważ były dwa komiksy, które otrzymały y, ex aequo taką samą ilość głosów, więc są cztery komiksy nominowane de facto do y, najlepszego komiksu zagranicznego i jako y, czwarty komiks y, nominowana została Trawa Keum Suk Gendry Kim.
A teraz zapraszamy na scenę Kajetana Kusinę, który zaprezentuje nam nominację w kategorii Najlepszy komiks dla dzieci.
Dobry wieczór. Miło mi będzie przeczytać w takiej przyjemnej kategorii i trzy komiksy, które są nominowane jako najlepszy komiks dziecięcy, to Marcin Podolec, Bajka i jej gang, Marcin Kuluk, Magdalena, Magdalena Kania, Emilka Szap, Jak wiele to nic oraz em, tutaj Malutki Lisek i Wielki Dzik, siedem porządki Weroniki Kołomyckiej.
Nominowanych w kategorii Najlepszy debiut zaprezentuje Jerzy Łanuszewski.
Dobry wieczór. Bardzo się cieszę, że czytam tą kategorię, bo to właśnie w debiucie widać, co będzie się działo długo. Więc pierwszy nominowany Luko Czakowski, Głowa. Numer dwa Łukasz Auguścik, Niesamowity Sherlock Holmes jeden. No. I na miejscu trzecim Kamila Król, Rusałka. Dzięki.
I kolejna kategoria to najlepszy scenarzysta, a na scenę zapraszam pana Jerzego Szumaka.
Proszę Państwa, pamiętam, ja stary człowiek jestem, więc pamiętam rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty, kiedy to na imprezie w Krakowie Rafał, przepraszam, Radosław Kleczyński wystąpił, wyszedł na scenę i powiedział, że rysownik jest przedłużeniem ręki scenarzysty i sala go wygwizdała.
Po prostu na sali było więcej rysowników niż scenarzystów, no ale prawda jest taka, że rysownik jest tym człowiekiem, który robi to, co mu scenariusz, scenarzysta napisał. Aczkolwiek wczoraj usłyszałem piękną, piękną alternatywną rzecz, tak? Autorzy komiksów A Choroba. Scenarzysta powiedział, że on jest scenarzystą, a jego rysownik jest reżyserem tego całego spektaklu. Więc e, zostańmy przy tych dwóch takich e, różnych rzeczach. Jeżeli dla scenarzystów jest opcja rysownik jest przedłużeniem ręki scenarzysty, dla rysowników jest opcja rysownik jest reżyserem tego spektaklu. Nominowani w kategorii najlepszy scenarzysta są Unka Odya e, za Bromza. Jak wiemy, jest to osoba, która jest również, jest sobie sterem, żeglarzem i okrętem, w związku z tym tu nie ma żadnego kłopotu.
Jest własnym przedłużeniem.
Jest swoim własnym. E, drugim nominowanym, o Boże, to jest pięciu nominowanych. E, drugim nominowanym jest Bartosz Sztybor, który na szczęście nie umie rysować. Który został nominowany za Jeśli zrobisz to teraz, to co będzie zaraz? I za Tajemniczy kapelusz pana Pinon. No i tu powiedzmy sobie szczerze, e, e, miał dobrego reżysera, tak? W tym wypadku, a właściwie reżyserkę. Ach, nie, no, nominowanych jest trzech, po prostu Bartosz Sztybor jest nadproduktywny. No to trzecią rzeczą, za którą jest nominowany, jest Wiedźmin Piąty, Zatarte Wspomnienia, ale nie będziemy mu tego wypominać. Trzecim nominowanym jest Krzysztof Obedyk za Oszałamiające bajki burłackie, co oznacza, że stary mąż i nie rdzewieją, bo jak pamiętamy, to nie jest wcale nowy komiks. Ale to ciągle świetny komiks i bardzo dobrze, że został nominowany.
Nazwiska nominowanych w kategorii najlepszy rysownik ogłosi Rafał Szłapa.
Dzień dobry. Bardzo się cieszę, że jestem w końcu na scenie.
W końcu w Poznaniu.
Tak, przepraszam, trochę jestem nie dzisiaj ten. Jestem trochę dzisiaj kaleką, ugryzł mnie radioaktywny kocur parę dni temu. E, przeczytam teraz e, nazwiska nominowanych w kategorii najlepszy rysownik. E, pierwszą osobą będzie Maciej Pałka za Empress oraz za ostatni seans w kinie Corso. E, drugie nazwisko to Piotr Nowacki Bardzo długi tytuł, jeśli zrobisz to teraz, to co będzie zaraz.
Same długie tytuły.
I jeszcze jest tak, tak, tego tu jest więcej. Tak samo jak ze Sztypolem.
Czytaj.
Apetyt na przygodę oraz detektyw Miś Zbyś na tropie siedem. Czemu pani się uparła, żeby spotkać dinozaura? I ostatnią osobą nominowaną, nic się nie zmienia, jest Krzysztof Owedyk, Oszałamiające bajki Urłałskie.
A nominację w kategorii Najlepszy polski komiks ogłosi Timof.
To ja może zanim ogłoszę nominację, to tylko jeszcze parę ogłoszeń dodatkowo. Po pierwsze zapraszam na ogłoszenie wyników, kto wygra w poszczególnych kategoriach. Jak już zagłosuję P A S K na poszczególne kategorie na Festiwal Komiksowy Warszawa dwudziestego ósmego maja, w sobotę. Miejsce jeszcze będzie podane. Na, no i oczywiście zapraszam na festiwal, który będzie trwał od dwudziestego szóstego maja do dwudziestego dziewiątego maja. Festiwal, tak jak w ubiegłym roku, będzie się odbywać pod Pałacem Kultury, w namiotach. Bo się spodobało wszystkim wydawcom i komiksów, i książek. Plenerowo. No dobrze, to przystąpię do... Aha, jeszcze jedno. Być może przy dobrym wietrze wkrótce będziemy mogli ogłosić jeszcze jedną związaną rzecz z Orientmanami, ale to będziemy ogłaszać i pojawi się ta informacja w sieci. Komiks polski. Trzy komiksy. Zacznijmy od pierwszego, czyli Bron dwa Unki Odi. Dobrze, rysunek się zgadza. Drugim nominowanym komiksem jest Fast Nachspiel Marka Tyszla. I trzecim są oszałamiające bajki urłauckie Krzysztofa Owedyka. Dziękuję.
Wszystkim nominowanym serdecznie gratulujemy. Tak jak powiedział Paweł, zwycięzców w tych wszystkich kategoriach poznamy podczas Festiwalu Komiksowa Warszawa.
A nasz festiwal jeszcze się nie kończy. Została nam jeszcze niedziela i o tym, co wydarzy się jutro, opowie nam Michał Halo Halo Balbon.
Jak widzicie, cały czas się uczymy. Uczymy się teraz po to, żeby to trwało i było jak najlepsze. Każda kolejna gala, tak jak każda kolejna impreza, będzie coraz lepsza, ale mamy nadzieję, że będzie coraz lepsza także dzięki Wam, że będziecie z nami, że nie będziecie uciekać za szybko. Jutro zaczynamy kolejny dzień naszego festiwalu i cieszymy się z każdej obecności. Zaczynamy od mocnego przytupu, spotkaniem ze Spelem, więc zapraszam wszystkich od samego początku. Mamy jeszcze troszkę zinów. Jeśli ktoś nie skompletował sobie, ma szansę jak największe. Mamy trzy bloki, tak jak w sobotę, czyli mamy, spotykamy się tutaj z naszymi autorami, spotykamy się też w dwóch salach prelekcyjnych, mamy warsztaty jeszcze jedne. To będzie ostatnia szansa, żeby przyjezdni zobaczyli wystawy, które prezentujemy nie tylko w Bibliotece Uniwersyteckiej, tutaj przypominam są trzy, oprócz tego są jeszcze trzy poza biblioteką. Wystawa Rafała Mikołajczyka w Galerii Centrala, wystawa Ojca René w Uniwersytecie Artystycznym i wystawa Maxa Skorwidera w Baraku Kultury. Tutaj można zobaczyć Lutczyna, Rzeźzina i Edmunda Hejdaka. No cóż, e, wspomniałem coś o zinach.
Tak, nie bez powodu została jeszcze jedna koperta, bo przyszedł czas na ogłoszenie wyników głosowania na najlepszy zin festiwalowy z zeszłego roku i zwycięzcę ogłosi Herżyk.
Dobra, to ja nie będę tutaj jakoś rozgadywać się, po prostu powiem, kto wygrał. No to akt.
Serdecznie gratulujemy. Dzięki.
Bardzo dziękujemy Państwu za uwagę i za to też, że od pięciu lat świętujecie razem z nami. Ale nie sposób też zapomnieć o tym, że świat, zwłaszcza w ostatnim czasie, bardzo się zmienił, że nasze poczucie bezpieczeństwa i, i stabilność życiowa i wiara w to, że, że będzie dobrze, ostatnimi czasy zostały bardzo mocno zachwiane. I w związku z tym w Baraku Kultury rozwiesiliśmy, przygotowaliśmy wielki arkusz papieru, na którym każdy, i ten, kto ma dużo talentu, i ten, kto ma go nieco mniej, może narysować coś, co będzie wyrazem jego niezgody na to, co, co dzieje się teraz w Ukrainie. Może być też symbolem solidarności z tymi, którzy walczą i, i z tymi, którzy cierpią w wyniku tego, co się tam dzieje, ale w końcu może być też symbolem nadziei na to, że, że jeszcze będzie dobrze, że jeszcze będzie normalnie. I apelujemy, abyśmy stworzyli razem wspólnie pracę zatytułowaną Komiksiarze przeciwko wojnie. Jeszcze jutro w Baraku Kultury będzie okazja, żeby, żeby dodać swoją cegiełkę do tego projektu. Zapraszam zatem na niedzielę. Życzę miłego wieczoru i do zobaczenia do jutra. Dziękuję.